Bardzo serdecznie witam wszystkich Państwa, którzy zechcieli nas odwiedzić na spotkaniu. Spotkaniu, na którym po raz pierwszy prezentować będziemy wspólny projekt gmin uzdrowiskowych Dolnego Śląska pod ogólnym tytułem Uzdrowiskowy Dolny Śląsk. O szczegółach zaraz powiedzą realizatorzy projektu. Ja chciałem natomiast wszystkich Państwa
Katarzyna Młodawska, naczelnik Wydziału Promocji i Polityki Informacyjnej Urzędu Miasta Jeleniej Góry. Kiedy poszła informacja, że można składać wnioski o pozyskanie środków z priorytetu uzdrowiska, doszliśmy do wniosku w Jeleniej Górze, że tych środków tak naprawdę nie ma tak dużo w całej puli, która jest przeznaczona konkretnie w tym priorytecie i albo gminy mogą same sobie składać wnioski na nieduże pieniądze, na tyle, ile gminy stać, albo możemy zrobić wspólnie coś dużego i tak naprawdę sięgnąć po wszystkie te pieniądze, które zostały w tym priorytecie przeznaczone. Półtora roku temu odbyło się pierwsze spotkanie z gminami, w zasadzie i można powiedzieć i ostatnie, jeśli chodziło o ustalenia. Wszyscy jednomyślnie powiedzieli tak współpracy. Po kilku miesiącach zostało podpisane porozumienie i tak naprawdę można podsumować to tylko w jeden sposób, a mianowicie taki, że wszyscy burmistrzowie i prezydent miasta Jeleniej Góry po prostu doskonale wiedzą, że 10 uzdrowisk to jest wielka siła, która może o wiele więcej niż każda z tych gmin pojedynczo.
Telewizja. Dowód na udany wypoczynek w telewizji to będzie TVN, TVN24, TVN Style, TVN CNBC. Wybraliśmy te kanały telewizyjne, gdyż one najskuteczniej docierają do tej grupy, o której wcześniej mówiliśmy, czyli osób wykształconych, zamożnych, aktywnych zawodowo.
10 gmin pod jednym szyldem, na to czekaliśmy długo. Piotr Gryszel, adiunkt w Katedrze Marketingu i Zarządzania Gospodarką Turystyczną, Uniwersytet Ekonomiczny we Wrocławiu. Na to czekaliśmy bardzo długo, ponieważ gminy w końcu zrozumiały, że w grupie siła. I tu taka inicjatywa to jest jeszcze jak na nasze polskie warunki ewenement. Bo przecież żadnej gminy samej nie byłoby stać na to, żeby 700 tysięcy złotych wkładu własnego wyłożyć na kampanię promocyjną, która warta jest 2 miliony złotych. A tak naprawdę marką jest Dolny Śląsk. Każde z uzdrowisk samodzielnie też jest marką, większą, mniejszą, ale wspólna promocja daje możliwość tej przewagi konkurencyjnej, bo uzdrowiska mają do siebie, że każdy ma swój profil leczniczy. W momencie, kiedy promują się wszystkie uzdrowiska, to praktycznie na Dolnym Śląsku możemy leczyć wszystko. Nie zawiodą się gminy na takiej współpracy. Mam nadzieję, że wszystkie będą zadowolone.
Slajdzie widzicie Państwo stylizowany zarys województwa dolnośląskiego, na który składa się 10 kropel wody, które symbolizują 10 uzdrowisk dolnośląskich. Hasło całego projektu: Uzdrowiskowy Dolny Śląsk. No mamy nadzieję, że część osób, która zobaczy reklamę, która gdzieś zerknie i zobaczy billboard, który ją zainteresuje, zacznie poszukiwać tych informacji. Dotrze i odnajdzie ten uzdrowiskowy Dolny Śląsk, że tak naprawdę to nie jest koniec świata, jak się niektórym wydaje w Warszawie, że to jest koniec świata i oni mają tam swoje destynacje zupełnie w innym kierunku. Że jednak to jest fajne miejsce, bo jest 10 uzdrowisk, które są w jednym miejscu i tak naprawdę odległość między tymi uzdrowiskami pozwala na to, że możemy w ciągu jednego wyjazdu zobaczyć może nie wszystkie, no bo to już może by była przesada, ale część z tych uzdrowisk można spokojnie odwiedzić i nie tylko skorzystać z zabiegów, ale przede wszystkim zobaczyć, co ta gmina oferuje, tak? To są gminy aktywne. Wszystkie te gminy to są gminy położone w pięknych miejscach, gdzie można uprawiać przeróżne formy turystyki. Biorąc pod uwagę Jelenią Górę, to tak naprawdę chyba wszystko tutaj można robić.
Także cały czas w tej chwili jedziemy dnem Kotliny Jeleniogórskiej, ponieważ Kotlina Jeleniogórska to drugie pod względem wielkości zapadlisko tektoniczne, otoczone ze wszystkich stron górami. W Sudetach mamy kilka. Taki produkt jest jak najbardziej potrzebny i ma ogromną szansę sprzedaży. Jeżeli weźmiemy pod uwagę, że i europejskie, i polskie społeczeństwo starzeje się, średnia wieku jest coraz wyższa. Po drugie, jesteśmy coraz bardziej społeczeństwem wykształconym, a wykształcenie niesie za sobą świadomość tego, że trzeba dbać o swoje zdrowie. Na to wszystko nakłada się jeszcze to, że mamy coraz wyższe dochody, bo średnia krajowa płaca rośnie, a i dochody naszych gospodarstw domowych przynajmniej statystycznie też rosną. To wszystko powoduje, że zapotrzebowanie na tego typu usługę, jaką jest pobyt w uzdrowisku, pobyt w spa, wellness, jest jak najbardziej potrzebny.
Bo dzisiaj nie mówi się sanatorium, tylko mówi się spa. Nie mówi się dom wczasowy, tylko się mówi resort. Dolny Śląsk to jest medical spa, ski resort, walking, gliding. Mówi się dzisiaj jadę na gliding, a nie jadę latać szybowcem. I dlatego
All inclusive, dokładnie. I można polatać, i można pojeździć na koniu, i można pojeździć na nartach, i można pobiegać na nartach, i można po prostu z rowerem robić cuda w różnych miejscach. Także tak naprawdę to hasło all inclusive, takie oczywiste, które w tej chwili pokazuje, że to jednak są takie miejsca. I warto tutaj przyjechać i warto zobaczyć, co te miejsca kryją.
W tej chwili mijamy to właśnie dawna prebenda.
Cystersów krzeszowskich, którzy opiekowali się tutaj źródłami wody leczniczej, termalnej w Cieplicach. Ta prebenda, tutaj pobyt w tym uzdrowisku był obarczony wieloma przepisami. Ilość skarbów już odkrytych i jeszcze czekających do odkrycia w uzdrowiskach dolnośląskich jest wręcz ogromna. Dolny Śląsk należy do jednych z najbardziej atrakcyjnych regionów turystycznych w Polsce. Wystarczy powiedzieć, że 1/3 wszystkich zamków i pałaców Polski leży na Dolnym Śląsku. To były tereny, które przechodziły z rąk do rąk. I jak popatrzymy na tą wielokulturowość, ilość minerałów, skał różnego rodzaju tutaj występujących, takiej ilości wodospadów jak Sudety, nie ma żadne inne pasmo górskie w Polsce. Nawet Tatry mają mniej wodospadów niż jakbyśmy zsumowali nasze wodospady sudeckie. Malownicze formy skalne, te krajobrazy. No, ciekawostki o dawnych tradycjach, jak chociażby tradycje walońskie, jak chociażby perły w Świeradowie Zdroju, gdzie na taką skalę nigdzie na ziemiach polskich nie poławiano pereł, a większość pereł w zbiorach Augusta II Mocnego pochodziła właśnie z rzeki Kwisy i z gór Izerskich. Także to są te skarby, które na turystów tutaj czekają i myślę, że każdy coś dla siebie tutaj znajdzie.
Do nas wracają właśnie mieszkańcy Europy Zachodniej, Niemcy, bo oni doceniają to, gdyż wcześniej w sumie, no tak, przed pierwszą wojną światową korzystali i wracają, muszę panu powiedzieć, 2-3 razy w roku ci sami. Dorota Giżewska, prezes zarządu Uzdrowiska Świeradów Czerniawa. Ale oni wiedzą, po co przyjeżdżają, bo chcą się <laughs> dobrze czuć. I muszę powiedzieć, że mamy też kuracjuszy ze Stanów, z Kanady i oni właśnie jak przyjadą do nas raz w roku na miesiąc, szczególnie to jest ten okres świąteczny, noworoczny, i mówią, że ten pakiet zabiegów, który u nas biorą, wystarczają im na rok czasu. I dobrze się czują, funkcjonują, a w różnych zawodach pracują, często fizycznych.
I pani mówiła, że kąpiele w kozim mleku?
Też w kozim mleku jest. Tutaj dam takie ulotki, jakie są możliwości w ogóle, nie? I słuchajcie Państwo.
Nie ulega wątpliwości, że nasze uzdrowiska są coraz bardziej popularne wśród gości zagranicznych, czego najlepszym dowodem jest Świeradów Zdrój, gdzie dane statystyczne mówią, że 40% wszystkich udzielanych noclegów i wszystkich gości, którzy tutaj przyjeżdżają, to są obcokrajowcy. Takiego wskaźnika nie ma nawet Kraków czy Warszawa.
Ja chciałem natomiast wszystkich Państwa bardzo serdecznie Przywitać wszystkich, którzy tutaj jesteście. Szczególnie chciałbym przywitać partnerów w tym projekcie, mianowicie panią Urszulę Burek, zastępcę burmistrza Szczawna-Zdroju. Bardzo serdecznie pani burmistrz witamy. Pana burmistrza Czesława Kręcichwosta, burmistrza Kudowy, który nie zważając na warunki dotarł do nas.
Super dziesiątka, wspaniały pomysł. Tadeusz Zieliński, sekretarz gminy Bystrzyca Kłodzka. Najwyższy czas, żeby ktoś, i cieszę się, że znalazł się ktoś, kto wymyślił takie wspaniałe hasło i spiął nasze wspólne problemy w jedną całość, bo ta wymiana doświadczeń, która zaowocuje na pewno w dalszej pracy, czy pomoże w rozwiązywaniu trudnych problemów, jest konieczna i potrzebna.
To na pewno jest pierwszy krok. I oczywiście chciałoby się powiedzieć, mamy nadzieję, że nie ostatni. Tak naprawdę dużo zależy od gmin, dużo zależy od środków finansowych, które te gminy będą chciały przeznaczyć na kontynuowanie takich właśnie promocji, może nie aż na tak dużą skalę, ale jednak na pewnej powtarzalności. Ta powtarzalność jest niesamowicie ważna i jednorazowa akcja nie załatwi tematu.
Kampania rozpoczyna się już w lutym, będzie trwała do 15 marca i myślę, że jest to pierwszy krok, by uzdrowiskowy Dolny Śląsk był liczącym się graczem na mapie turystyki, aktywnej turystyki w Polsce. Dziękuję serdecznie i zapraszam teraz może na indywidualne.